Rok 2024 został ogłoszony Światowym Rokiem Zbigniewa Herberta obchodzonym pod patronatem UNESCO. We Lwowie, rodzinnym mieście tego wybitnego polskiego poety, dramaturga i eseisty, również uczczono to wydarzenie. Zbigniew Herbert urodził się we Lwowie 29 października 1924 roku. W marcu 1944 roku przed wkroczeniem Armii Czerwonej wyjechał do Krakowa i już nigdy nie wrócił do rodzinnego miasta. Konsulat Generalny RP we Lwowie we współpracy z Wydziałem Grafiki i Sztuki Książki Ukraińskiej Akademii Drukarstwa, obecnie Instytutem Technologii Poligraficznych i Mediów Lwowskiej Politechniki, zorganizował konkurs Pan Cogito we Lwowie.
Konkursem Pan Cogito we Lwowie Konsulat Generalny Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie wpisał się w obchody Światowego Roku Zbigniewa Herberta, obchodzonego w różnych miejscach na świecie. Cieszę się, że w mieście, w którym urodził się poeta, brzmią jego słowa, ale także znalazły one odbicie w pracach studentów Akademii Drukarstwa.
Prace studentów grafików zaprezentowano w Narodowym Muzeum im. Andrzeja Szeptyckiego we Lwowie.
До цього проекту я про нього нічого не знала.
Przed tym projektem nie znałam twórczości Zbigniewa Herberta. Latem, gdy usłyszałam o konkursie, zaczęłam zgłębiać jego dzieła i biografię. Szukałam zdjęć, zobaczyłam tablicę na jego domu, gdzie mieszkał we Lwowie. W swojej pracy wykorzystałam motyw schodów prowadzących do tego domu. Choć nie przepadam za porównywaniem jego dzieciństwa spędzonego podczas okupacji z naszymi doświadczeniami, widzę pewne podobieństwa. Każdy odnajduje w jego słowach echo wydarzeń zarówno dawnych, jak i współczesnych.
Що я хотіла зобразити?
Co chciałam przedstawić? Chciałam oddać specyfikę prozy Herberta, w której często pojawia się subtelne zamieszanie. Wybór padł na opowiadanie o kocie. Kot stał się moim symbolem, ale starałam się pokazać go przez skojarzenia. Mała chmurka symbolizuje groźnego kota, a wewnątrz niej kryje się małe, jasne słońce. Pazury, które kot pokazuje, są jego manifestacją.
W otwarciu wystawy uczestniczyli artyści, przedstawiciele polskich organizacji oraz poloniści.
Lwowska Akademia Drukarstwa bardzo znana nie tylko we Lwowie, a na całej Ukrainie i nie tylko na Ukrainie, a w świecie. Studenci, absolwenci, którzy skończyli tą uczelnię, to zaprezentowali wspaniały dorobek lwowskiej szkoły na całym świecie. Dzisiaj my jesteśmy świadkami pięknej, wspaniałej wystawy Zbigniewa Herberta. Uczestnikami tej wystawy są Studenci właśnie tej Akademii Drukarstwa i zaprezentowali piękne, wspaniałe prace.
Dla mnie ciekawe jest, jak to młodzież dzisiejsza, współczesna młodzież odbiera w ogóle teksty literackie. I dobrze jest, że autorzy tych dzieł też tutaj są z nami. Można poznać, domyśleć się, kto z nich właśnie którą sztukę wytworzył. To słowo Herberta i to, że on jest z Lwowa, że jest lwowianinem, to też jest bardzo ważne, żeby zachęcić też młodzież ukraińską do poznania i do odczytywania jego sztuk.
Ekspozycja potrwa 2 tygodnie. Zwiedzający wystawę mogą głosować na najlepszą pracę. 25 października o godzinie 16 odbędzie się zamknięcie wystawy oraz ogłoszenie laureatów konkursu graficznego Pan Cogito we Lwowie. Zwycięzca otrzyma specjalną statuetkę.